Otwieram pięćdziesiątą drugą nadzwyczajną sesję Rady Powiatu Głogowskiego w dniu dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum niezbędne do podejmowania uchwał przez Radę. Na sesji obecnych jest szesnastu radnych. Witam serdecznie na sesji pracowników starostwa, witam zaproszonych gości, witam również głogowskie media. Wszyscy radni otrzymali porządek obrad. Czy są uwagi, zapytania do przedstawionego porządku obrad? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem porządku obrad? Bardzo proszę radnych o dokonanie głosowania.
Proszę głosować.
Za głosowało szesnastu radnych. Jednogłośnie porządek naszej sesji został przyjęty. Kolejny punkt. Projekt uchwały w sprawie uchwalenia programu współpracy powiatu głogowskiego z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Bardzo proszę krótką informację pełnomocnika do spraw organizacji pozarządowych pana Tomasza Kumczyka.
Witam Państwa. Jak co roku już od piętnastu lat Starostwo Powiatowe przedstawia taki program współpracy pomiędzy powiatem a organizacjami pozarządowymi. Wynika to z ustawy o samorządzie powiatowym oraz o ustawy o działalności pożytku publicznego i wolontariacie. Tak jak w roku poprzednim, tutaj w projekcie we wstępie są omówione obszary, które będą w, w danym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym szczególnie brane pod uwagę w tym programie, czyli podtrzymywanie tradycji narodowych, edukacja, promocja zatrudnienia, aktywizacja zawodowa, pomoc społeczna, działalność na rzecz osób niepełnosprawnych, ochrona i promocja zdrowia. Te punkty realizujemy poprzez Powiat Głogowski, Starostwo, poprzez Urząd Pracy, P C P R, Wydział Edukacji i w punkcie jedenastym, paragrafie jedenastym są dalej wymienione te wszystkie szczególne obszary działań, czyli to są Wspomaganie techniczne, szkoleniowe tych organizacji, ochrona, promocja zdrowia, działania ekologiczne, działania kulturalne, kultury fizycznej, sportu, pomoc społeczna, rozwój przedsiębiorczości, świadczenie na rzecz mieszkańców nieodpłatnej pomocy prawnej. To są te punkty, które są jakby z roku na rok powtarzane. Mamy na to środki w punkcie, w paragrafie, w paragrafie dwudziestym szóstym. Ta kwota została zwiększona o dwadzieścia tysięcy, w tamtym, w tamtym roku wynosiła trzysta pięćdziesiąt. I to byłoby pokrótce właściwie wszystko. Chyba że są jakieś pytania.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania w sprawie tej uchwały? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o dokonanie głosowania.
Proszę.
szesnastu radnych za. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. I bardzo proszę skarbnika powiatu, pana Krystiana Czarnotę, o omówienie punktu czwartego i piątego. To jest projekt uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu głogowskiego, uchwalonego uchwałą Rady Powiatu Głogowskiego numer czterdzieści jeden łamane przez dwieście sześćdziesiąt jeden łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa z dnia dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jak i również projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu głogowskiego na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, uchwalonego uchwałą Rady Powiatu Głogowskiego numer czterdzieści jeden łamane przez dwieście sześćdziesiąt dwa łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa z dnia dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Bardzo proszę pana skarbnika o omówienie.
Przewodnicząca, Panowie Przewodniczący, Wysoka Rado. Pierwsza uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej związana jest właśnie ze względu na tą sesję nadzwyczajną z wprowadzeniem po raz kolejny zadania na realizację projektu Platforma Elektronicznych Usług Geodezyjnych. Nazwa projektu to jest modernizacja i rozbudowa systemów dziedzinowych oraz e-usług wraz z pozyskaniem danych do bazy danych E G B, E G B, E G B w ramach właśnie projektu Platforma Elektronicznych Usług Geodezyjnych. Zadanie będzie realizowane w głównej mierze przez Powiatowy Ośrodek Dokumentacji Geodezyjnej i Kartograficznej. Zadanie zostaje wpisane na okres dwóch lat, to jest roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, jak również roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Wartość projektu dla powiatu głogowskiego na tą chwilę stanowi dziewięćset pięćdziesiąt trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt cztery złote, z czego zostaną pozyskane środki finansowe w wysokości sześćset pięćdziesiąt cztery tysiące pięćset pięć złotych.
Zadanie zostaje wprowadzone do wieloletniej prognozy finansowej celem umożliwienia podpisania stosownych umów. I to są praktycznie jedyne zmiany, które dotyczą przedsięwzięć w wieloletniej prognozie finansowej. Jeżeli chodzi natomiast o budżet, tutaj zmiany są związane z bieżącym funkcjonowaniem budżetu powiatu głogowskiego. Ogólnie rzecz biorąc, budżet powiatu głogowskiego zwiększamy o wartość osiemset sześćdziesiąt trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych. Jest to wartość, która w głównej mierze pochodzi ze środków pozyskanych w ramach subwencji oświatowej. Otrzymaliśmy część subwencji oświatowej związanych z, ze zwiększeniem ilości oddziałów i uczniów wchodzących w skład szkół powiatu głogowskiego, jak również dostaliśmy subwencję w formie, i w formie finansowej na zajęcia, jak również na zakup pomocy dydaktycznych i książek w naszych szkołach technicznych, jak i w liceach ogólnokształcących. Ogólnie rzecz biorąc, wartość dochodów na tą chwilę zostaje określona na poziomie ponad stu dziewięćdziesięciu jeden milionów osiemset siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy dwustu trzydziestu siedmiu złotych. Jeżeli chodzi o wydatki, tutaj ogólnie rzecz biorąc wydatki zwiększamy o kwotę miliona osiemset trzydziestu sześciu tysięcy czterystu piętnastu złotych. Gro tych środków to są środki w całości, można powiedzieć, przeznaczone na zadania związane z oświatą i wychowaniem. W głównym, w głównej mierze uzupełniamy środki finansowe na pokrycie wydatków na wynagrodzenia osobowe nauczycieli i pracowników. Tak jak przed chwileczką wspomniałem, ze zwiększoną, w związku ze zwiększoną ilością uczniów, jak również oddziałów wchodzących w skład szkół powiatu głogowskiego. Oprócz tego uzupełniamy środki finansowe w ramach wypracowanych dochodów w zadaniach z polityki społecznej. Jest to kwota piętnastu tysięcy dwustu siedemnastu złotych. Są to dochody wypracowane przez Powiatowy Urząd Pracy, jak również ze środków P F R O N i w całości przekazywane na te cele. Jak również w dziale Edukacyjna Opieka Wychowawcza tu następuje zwiększenie wpływów w związku z utrzymaniem mieszkańców w internacie Z P S W. Są to mieszkańcy, którzy są, znajdują się z terenów objętych wojną Ukraino, z Ukrainy. W związku z tym uzyskaliśmy środki finansowe w wysokości sześćdziesięciu dwóch tysięcy siedmiuset złotych na to miesięczne utrzymanie wydatków w zakresie ich wyżywienia, jak również zakupu energii w tym internacie. Jeżeli chodzi natomiast o przychody i rozchody, bo tutaj jest różnica między dochodami i wydatkami powiatu głogowskiego, w związku z założonymi wcześniej już środkami finansowymi w ramach uchwalenia budżetu zwiększamy deficyt budżetu o dziewięćset siedemdziesiąt trzy tysiące złotych. Ten deficyt po, jest pokryty w całości z własnych środków, w związku z tym uzupełniamy tą wartość deficytu celem pokrycia wydatków, które zostały szczegółowo opisane w przedmiotowej uchwale. Dziękuję bardzo.
Czy do punktu czwartego, do projektu uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej są jakieś pytania ze strony radnych? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania. Uchwała numer pięćdziesiąt dwa łamane przez trzysta dziesięć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia trzy z dnia dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu głogowskiego. Bardzo proszę radnych o dokonanie głosowania.
Proszę głosować.
Zagłosowało szesnastu radnych, jednogłośnie uchwała została przyjęta. Czy odnośnie projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu głogowskiego ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania. Uchwała numer pięćdziesiąt dwa łamane przez trzysta jedenaście łamane przez dwa tysiące dwadzieścia trzy z dnia dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zmian w budżecie powiatu głogowskiego na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Bardzo proszę radnych o dokonanie głosowania.
Proszę głosować.
Zagłosowało szesnastu radnych. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Zamykam pięćdziesiątą drugą nadzwyczajną sesję Rady Powiatu Głogowskiego w dniu dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dziękuję Państwu radnym za przybycie. Jednocześnie też zapraszam jutro do y, Miejskiego Ośrodka, y, Ośrodka Kultury na godzinę dwunastą na uroczystości związane z dwudziestopięcioleciem Powiatu Głogowskiego. Dziękuję bardzo.